Profesor Agata Kluczek to koordynatorka zespołu badań nad Imperium Grecko-Rzymskim w Instytucie Historii Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. W 2021 roku została laureatką Nagrody Ministra Edukacji i Nauki za pracę związaną z analizą i interpretacją źródeł numizmatycznych utrwalających wizję tożsamości starożytnych Rzymian. Pani profesor, czym są mity fundacyjne?
Trudne pytanie i trudna odpowiedź, bardzo skomplikowana, bo pojęcie mit jest bardzo niejednoznaczne. Tak tutaj trywializując i kolokwialnie mówiąc, jest to opowieść o bohaterach, o herosach, utrwalona tradycją, która wpisała się w taką tożsamość pewnych wspólnot lokalnych. A w odniesieniu do tego pana pytania, czym są te mity fundacyjne, są to te właśnie opowieści o bogach i o herosach, którzy dokonywali zakładania miast. To jest najczęściej nie pewien proces, to jest pewien konkretny fakt, który mamy opisany. Ci bohaterowie, ci herosi, czasem także postaci historyczne, bo tutaj ten porządek mityczny, historyczny się miesza, otrzymują takie określenie, które ewidentnie wskazuje na ich rolę założycielską. Oni są, po łacinie mówiąc, conditor, conditores, bądź ktistes, ktistai, to znaczy to samo, założyciel, osoba zasłużona, osoba godna. Przy czym, wracając do kwestii mitów, są to opowieści, które przetrwały do naszych czasów w pewnej już takiej rozbudowanej formie. My znamy te mity, które zachowała nam literatura antyczna, już takie narosłe pewną tradycją. Nie znamy podkładu tego, który funkcjonował u podłoża tych mitów. W związku z czym nie ma czegoś takiego jak jeden mit założycielski, czy rzadko bywa tak, że jest jeden mit założycielski dotyczący konkretnego miasta. Mówimy o epoce starożytnej, mówimy o epoce rzymskiej. W to wszystko wchodzi także kontekst grecki. Często jest tak, że te mity ze sobą konkurują, często jest tak, że ci bohaterowie ze sobą spotykają się, jednocześnie będąc założycielami jednej czy drugiej miejscowości. Więc takie pytanie jest trudne, odpowiedź skomplikowana być musi, ale generalnie jest to opowieść o założeniu danego miasta.
Obecnie monety są dla nas w zasadzie tylko środkiem płatności. Nie przyglądamy się im, nie analizujemy, jak zostały wybite, jakie zawierają motywy. Jakie podejście mieli antyczni mieszkańcy Ziemi?
Znowu pytanie jest trudne, jest pan mistrzem trudnych pytań, dlatego że ja myślę, że podstawowa funkcja monety, także w starożytności, to była ta jej funkcja ekonomiczna i to jest naturalne jak najbardziej.
Natomiast zachowały się pewne wzmianki, pojedyncze wzmianki w literaturze starożytnej, które świadczą o tym, że ta moneta przez niektórych, tutaj mówiąc o niektórych, mówię czasami o postaciach anonimowych, czasem mówię o konkretnych postaciach nam znanych, będących elitą władzy, czy to centralnej, czy lokalnej, dostrzegali pewien potencjał w tych monetach tkwiący, potencjał, który wyrażał się w tym, że można było na powierzchni monety, czy także medalionu, bo tutaj jeżeli chodzi o numizmatykę, to tutaj te dwa pojęcia w grę wchodzą, umieścić pewne konkretne dane, umieścić pewien krótki, mamy przedmiot o małej powierzchni, umieścić krótki komunikat, czy w postaci słownej, wtedy mamy inskrypcję, czy w postaci ikonograficznej, wtedy mamy właśnie wyobrażenie. Program, który albo anonsował dokonania danej osoby, albo właśnie odnosił się do przeszłości, tej bliższej, tej bardziej zamierzchłej, albo był pewnym podsumowaniem dokonań danej jednostki. Pytanie tylko, czy ten komunikat, który nadawała władza, był dostrzegany przez użytkowników monety. I tego za bardzo my nie jesteśmy w stanie stwierdzić, aczkolwiek znowu są pewne dane w literaturze starożytnej, które świadczą, że przynajmniej niektórzy dostrzegali to, co na monecie jest, czyli patrzyli na monetę jako na to źródło pewnej wiedzy o świecie ich otaczających. To są pojedyncze informacje. Chociażby o tym wiemy, że cesarz August, postać skądinąd powszechnie znana, kazał umieścić na monecie wizerunek koziorożca. Zapisał nam autor piszący w 100 lat po tymże Auguście, ale to by znaczyło, że ta świadomość jakaś tego przekazu funkcjonowała. Albo na przykład jeszcze bardziej ewidentny przykład Cassius Dio, to jest już trzeci wiek, początek trzeciego wieku, który nam doniósł, co było na monecie, chyba jednej z najsłynniejszych monet starożytnych, co było na monecie upamiętniającej idy marcowe, czyli tą śmierć, słynną śmierć Cezara z 44, słynne wydarzenie, które zakończyło się śmiercią Cezara w 44 roku, czyli w te prawie 300 lat po wydarzeniu autor starożytny, ewidentny przedstawiciel elity, dostrzegał, co jest na monecie i co więcej, ten komunikat umiał odczytać, ale mówimy o pewnej elicie. Nie mówimy o przeciętnym mieszkańcu świata starożytnego. Tutaj też bym musiała od razu dodać, że też we współczesnej literaturze, jeżeli chodzi o naukę starożytną, to te głosy się bardzo sprzeczne ze sobą spotykają. Niektórzy twierdzą, że rzeczywiście to, co było na monecie, było tylko dostrzegane przez tego nadawcę komunikatu. Inni z kolei podważają w ogóle jakąś wartość komunikacyjną tej warstwy numograficznej monety, czy szerzej numizmatu, mówiąc, że mają taki potencjał rażenia jak znaczki pocztowe, czyli żaden. Ale też jest grono takich, którzy biorąc pod uwagę pewną zmienność tego, co na monecie jest umieszczane, biorąc pod uwagę pewną dynamikę tej zmienności, to widać zwłaszcza w okresie Cesarstwa Rzymskiego, czyli od Augusta poczynając tak mniej więcej po trzeci wiek, Zauważają, że rzeczywiście ta manipulacja pewnymi motywami, manipulacja pewnymi rozwiązaniami ikonograficznymi, czy posługiwanie się takim czy innym słownictwem było odzwierciedleniem tego, że dla niektórych przynajmniej ta moneta była pewnym nośnikiem pewnych treści, czyli inaczej zakładali, że też do niektórych ten komunikat dotrze.
A jak w takim razie na obecność i dobór monet wpływały święta i rocznice?
No, tu bym odniosła się do najbardziej spektakularnego wydarzenia, jakie miało miejsce w historii Rzymu, czyli sam akt założenia Rzymu. Mit fundacyjny wszyscy zapewne znają. To jest ta opowieść o Romulusie, Remusie wykarmionym przez wilczycę i tak dalej, i tak dalej. Oni dorósłszy, mając lat 18, podejmują decyzję o założeniu miasta. Założycielem, tym, który jest konditor, staje się Romulus. I to jest wydarzenie zapamiętane przez tradycję literacką. To jest wydarzenie upamiętnione w rozmaitych monumentach. I to jest wydarzenie, do którego, zakładając, tu jestem zwolennikiem tego, że na monetach rzeczywiście pewien świadomy program był umieszczany, które powinno być odnotowane przez ówczesnych emitentów. I ono jest. Są takie sytuacje, 900. rocznica założenia miasta, czy 1000-letnia rocznica założenia miasta, mówiąc miasto, tutaj mam na myśli Urbs, czyli Romę, gdzie ewidentnie w mennictwie podejmowane są takie motywy, które mają do tej przeszłości mitycznej nawiązywać. I co więcej, to nie jest tylko i wyłącznie przypadek tak zwanych monet imperialnych, czyli tych, które są emitowane przez władzę centralną w tych takich mennicach, które produkują pieniądz niejako pod auspicjami cesarza, ale echo tych wydarzeń też ma miejsce w mennictwie tak zwanym prowincjonalnym, czyli to są te emisje, które są tworzone przez miasta, przez kolonie, przez mennice miejskie, zwłaszcza w prowincjach wschodnich imperium. I tam widać, jak się prześledzi zmienność typów, że właśnie 900. rocznica założenia miasta, czy zwłaszcza ta tysiącletnia, ona przypadła w III wieku, w takim bardzo trudnym momencie, że tam podejmowane są takie motywy, które mają wyeksponować świetność miasta, ale świetność rozumiana jako jego osadzenie w takiej mitohistorii, przez to odwołanie do Romulusa, Remusa i słynnej wilczycy.
Czy powinniśmy zwracać większą uwagę na numizmaty?
Tak, zdecydowanie tak, proszę pana, dlatego że ja tutaj mówię jako historyk zajmujący się epoką Cesarstwa Rzymskiego, ale przede wszystkim III wiekiem Cesarstwa Rzymskiego param się badawczo. To jest taka sytuacja, dla której mamy skromny zasób źródeł. Natomiast jeżeli chodzi o numizmaty, to przede wszystkim trzeba podnieść ich taką komplementarność w stosunku do źródeł innych kategorii. Komplementarność, czyli to, że my pewnie znamy znakomitą większość typów i wariantów monet. Pewnie niewiele już Ziemia nam nowości w tym zakresie pokaże. Co więcej, to co powiedziałam wcześniej, mianowicie fakt, że to są wyobrażenia i napisy, które mają aprobatę władz, powoduje, że my możemy poznać program elit, owszem, rządzących na szczeblu centralnym czy na szczeblu lokalnym, ale przede wszystkim mam wrażenie, że te monety trzeba czytać, próbując odszukać problemy starożytnych, nawet może zrozumieć te problemy starożytnych, dlatego że jeżeli te obrazy, które umieszczono na monetach, jeżeli te napisy, które umieszczono na monetach były zrozumiałe, to znaczy, że w jakiś sposób korespondowały z zapotrzebowaniem społecznym. Nawet jak te osoby są dla nas anonimowe, nawet jak znam tylko niektóre nazwiska tych, którzy zwracali uwagę na przekaz, który na monecie jest umieszczony, to nie znaczy, że inni tego w podobny sposób też nie zauważali. Jak do tego dołączymy sobie to, co wspomniałam wcześniej, że to są obrazy paralelne z tym, co spotykamy w innych zabytkach, to znaczy, że to jest po prostu pewne uniwersum takie numizmatyczne, które otaczało starożytnych, więc tym bardziej, powiedzmy, pozwala, to jest przekaz bardzo specyficzny, bardzo ograniczony, to jest racja, ale pozwala nam w jakiś sposób zauważyć i zrozumieć epokę starożytną, zwłaszcza rzymską.
Czy jest coś, co chciałby Pani przekazać przez swoją pracę?
Pasję ku starożytności, szacunek dla moich poprzedników, dlatego że na Uniwersytecie Śląskim, w Instytucie Historii ta numizmatyka zawsze była bardzo mocno osadzona. I ewentualnie mam wrażenie, że też staram się, to są naprawdę ładne obiekty, takie ładne pod względem artystycznym. Może dotrzeć do tych, dla których taki przekaz obrazkowy, jesteśmy w epoce XXI wieku, kiedy ta strefa ikonograficzna bardzo mocno, zwłaszcza do młodych, przemawia. Przecież taki komunikat na monecie to jest SMS. Nic innego. Jeszcze z jakimś emotikonem. Więc może właśnie dotrzeć do młodych i zarazić ich właśnie pasją, ale pasją taką naukową, to znaczy, żeby nie tylko te monety traktować jako obiekty kolekcjonerskie, ale jako pewna klucz do świątyni starożytności.
Dziękuję bardzo, pani profesor.
Dziękuję.